Czekam, czekam na, na was, na widzów, czekam na was. No, jeden widz jest. Drugi. O, kurwa, nagle pięciu? O! Dobra, poczekam, jak się nas bierze. Siema. Pozdrawiam cię też. Ogólnie, przed chwilą, akurat byłem w sklepie coś kupić, załatwić. Moja znajoma ze szkoły. Tyle lat się nie widzieliśmy. Ogólnie. Ale widzicie, każdy każdego się zna. Jak się mówi. Sorry. Każdy każdego się zna. Ciekawe, czy będziecie dzisiaj na tym zlocie. Yy, proszę o pozdrowienie mojej żony i z, z w ciąży. No, ogólnie pozdrawiam. Yy, no właśnie. Tu nie, nie zawsze ktoś pisze dobrze, to się wychodzi z tego, przepraszam, gówno. Ale już. No Maty, będziesz dziś na zlocie? Będę. Tak jak mówię, o dwunastej będę. Zrobię, zrobiłem dla was wyjątek. Mimo to, że skończyłem się urlop, zmieniłem się z kolegą, zamieniłem się ogólnie z kolegą. Z tego powodu, że chcę wam zrobić ten zlot fanów. A czy wy będziecie to szanować, czy nie, to się okaże wkrótce. Yy, Maty, czy Koba będzie na zlocie? Akurat ja, ja będę z tego powodu, ale to nie martwcie się. Zrobimy drugi zlot, jak się uda ten zlot, co teraz będzie, czyli dzisiaj.
Napisz do mnie na fejsie, to się może ustawimy. Może tak, może nie. To w zależności, czy będę miał czas. Coś mnie zaswędziło. No dobra, kończmy tego. Widzimy się o dwunastej. Zobaczymy, ile osób przyjdzie. Tak, tak mi trochę i po co? Ja będziesz na zlocie. No ogólnie. A jeszcze jedną rzecz muszę załatwić. No dobra, trzymacie się. Widzimy się o dwunastej w Manu pod Empikiem na dole w Łodzi. Bang.